W zasadzie pora omówić ostatnie dwa shadery związane z wolumetrią, czyli shader, który jest tutaj na samym dole, nazywa się Volume Absorption. Absorpcja to jest zjawisko polegające na pochłanianiu światła przez materiał. No i teraz jak dodałem go do Surface, oczywiście nic nie działa, ponieważ to nie jest powierzchniowy materiał, tylko objętościowy, więc dodaję go do Volume. No jak widzimy teraz pojawia się takie zaciemnienie mojej powierzchni, a to po prostu jest efekt takiego jakby pochłonięcia poprzez bardzo słabo widoczny dym. Gęstość tego dymu mogę zwiększać i będę wtedy dostawał tego typu rysunek. Ten dym rzuca cień, jest to po prostu światło, które zostało pochłonięte na cząsteczkach jakiegoś obiektu. Tego typu zachowanie jest związane z tym, że światło pochłonięte po prostu osłabia się i wtedy po prostu nie widać, co się dzieje za danym obiektem, więc on ma takie tutaj znaczne pogrubienia, zgęszczenia i tak dalej. Kolor oczywiście tutaj będzie również istotny. Jeżeli dam zielony, to będę wszystko widział na zielono. To jest po prostu tylko i wyłącznie absorpcja, tylko i wyłącznie osłabianie, odrywanie, pochłanianie i, jak to powiedzieć, brakuje mi już słów. To jest osłabianie światła, zabieranie jakby z tego widma jakiejś tam składowej. Przechodzi oczywiście na sztucznie zielony. Inny zestaw taki funkcji to jest shader, który robi volume scatter i to jest rozproszenie światła liczone za pomocą różnych algorytmów. Jeżeli podłączę sobie to do volume, to zobaczę, że teraz światło się rozprasza. Czyli białe światło, które padało na ten obiekt, odbija się od tych mikroskopijnych pyłków dymu, który jest w środku i ulega rozproszeniu. W związku z tym widzę tylko taki niewyraźny zarys obiektu. Jak zwiększę gęstość, to oczywiście będę miał materiał podobny do materiału diffuse, troszeczkę też zachowującego się podobnie jak scattering podpowierzchniowy światła, troszeczkę tak jak translucent. Zobaczcie, tutaj jest jakieś takie pojaśnienie w tym miejscu. Widać też, że sam materiał jest delikatnie przezroczysty. Przypomina taką bardzo delikatną gąbkę. Taką dosłownie aerożel, no dosłownie bez dwóch zdań. Zresztą aerożel ma bardzo podobne własności. Tak czy inaczej jest także anizotropia, która mówi, że albo przechodzi światło przez obiekt i się mocno pochłania, patrzę jakby pod światło, albo patrzę z światłem, więc widzę tylko odbicie światła i to, co poleciało w moją stronę, odbiwszy się od obiektu. Z reguły anizotropia jest po środku mniej więcej. No i teraz mam jeszcze kolor. Kolor, który ustawię tutaj na zielony, będzie powodował, że zobaczę barwę dopełniającą, czyli różową, ponieważ kolor zielony został rozproszony. W związku z tym z białego świata pozostały tylko składowe niebieska i czerwona, co daje w efekcie taką różową poświatę. Więc widzimy, gdybym miał jeszcze sumę tych dwóch shaderów, czyli absorpcja tego zielonego oraz rozproszenie zielonego, no to mógłbym te shadery dwa do siebie dodać i miałbym wtedy jeden wspólny efekt, który działałby na ten mój materiał. Dodajmy to i zobaczmy, jak wychodzi. No więc teraz jest troszeczkę za gęsty.
Tam jeden i tutaj tam jeden. Jak widzimy, jest to taki delikatny dymek zielonkawy, który obserwowany pod światło powinien być trochę bardziej różowy. W tym przypadku po jakimś czasie to się uzbieżnia i widać, że te cienie tutaj nie są zielonkawe. Tu też jest również taki ciepławy odcień. Weźmy troszeczkę większą gęstość. No i zobaczmy, że teraz to już zaczyna dominować, nie? Pojawia się taki fajny różowawy kolor. I oczywiście ten kolor można byłoby ujednolicić, to znaczy ten zielony mógłby być dokładnie taki sam. Tutaj pokażę jeszcze jeden rodzaj noda, który będzie wejściowym nodem, który dostarczy kolor. Gdybym chciał taki kolor dodać, to biorę sobie grupę input oraz wartość koloru w RGB. To jest tego typu kolorek. Gdybym chciał ten kolor skopiować na przykład stąd, najeżdżam myszką w to pole, naciskam klawisz E od eyedropper i teraz tym malutkim piórkiem klikam w zielony, który chcę skopiować. Cyk, już mam skopiowane. I ten kolor mogę teraz włożyć i tutaj, tutaj. Więc mam w obu przypadkach dokładnie taki sam. To jest materiał jednorodny, tylko po prostu absorbuje to samo, co rozprasza. Mogę też zmienić sobie ten kolor bardzo łatwo w dwóch miejscach naraz. No i zobaczcie, jak będę rozpraszał i absorbował niebieski, to będę widział również składową żółtą gdzieś tu w odbiciu. Ciekawa rzecz. Inne algorytmy, które rysują ten materiał, w tym przypadku pracujemy tak, że odłączyłem ten poprzez kliknięcie z kontrolem i shiftem na nodzik, wtedy on się podłącza bezpośrednio do tego volume. Widzę tutaj ładnie pochłonięty kolor żółty, no bo niebieski jest rozpraszany, w związku z tym żółty widzę jako efekt. I teraz jak sprawdzę inne algorytmy, to one będą po prostu liczyły troszeczkę inaczej. Dostanę czasami zaciemnienie, czasami pojaśnienie, czasami troszeczkę inny będzie rozkład. Tak to właśnie wygląda. Tego typu scattering tutaj jest liczony za pomocą nowych algorytmów. W starym Blenderze nie było tych algorytmów i one tutaj są dodane jako nowość. Ten Rayleigh to jest na przykład rozpraszanie atmosferyczne światła, a MIA, już teraz nie pamiętam, ale dotyczyło chyba takich rzeczy jak któryś z nich odpowiadał za rozproszenie podwodne. Być może ten, nie jestem tego pewien teraz, trzeba byłoby sprawdzić. W każdym razie jest to w nowościach na temat Blendera 4.3 wymienione jako jeden z takich fajniejszych rodzajów scatteringu światła.